Nazywam się Krystian Stypuła i zdarzyło mi się w życiu popełnić coś, co nazywa się home kropka p l. Znaleźli całkiem przypadkowo mieszkanie, dwa, dwa piętra, w tym samym bloku, dwa piętra pod Stefanem, więc to w jakiś sposób zacieśniło nasze e, kontakty, jeżeli chodzi o rozwijanie zainteresowań. Stefan z kolei był, uczył się w technikum mechaniczno-energetycznym, tam była bardzo mocno rozwinięta specjalizacja e, związana z sieciami komputerowymi. Tam na, w tej szkole było jedno z pierwszych stałych łączy internetowych e, w, w placówce edukacyjnej w Szczecinie. E, no więc te, te powiedzmy środowiska techników łączności, technikum mechaniczno-energetycznego e, były ze sobą w jakiś tam sposób związane wymianą doświadczeń i, i właśnie poprzez takie amatorskie sieci komputerowe. Dzisiaj po piętnastu latach te liczby, te liczby, które widzicie, czyli tysiąc dwieście serwerów fizycznych, powyżej stu tysięcy serwerów wirtualnych, czyli takich usług, gdzie można sobie utrzymywać stronę internetową, założyć pakiet kont e-mail, uruchomić sklep internetowy i tak dalej, i tak dalej. Ponad półtora miliona klientów, no to jest to, to jest to coś, yy, gdzie jesteśmy dzisiaj jako firma. W Polsce, w Polsce panuje, panuje taki, taki trochę dziwny zwyczaj, że o pieniądzach się, o pieniądzach w kategorii sukcesu, e, o pieniądzach w kategorii sukcesu to się zawsze mówi tak ze wstydem. A ja myślę, że nie ma się czego wstydzić, jeżeli my powiemy, że my chcemy robić biznes, żeby zarobić pieniądze. No słuchajcie, to, to jest, to jest nic, nic gorszącego, nawet jeżeli, e, nawet jeżeli e, publiczna opinia wyraża trochę inny pogląd. Poza tym, to trzeba sobie powiedzieć jedną rzecz. Nawet jeżeli mamy do czynienia z czymś, co lubimy robić, bo znaleźliśmy dziedzinę, branżę, która nas na tyle porywa, że, że nawet jesteśmy gotowi robić coś przez pewien czas za darmo, poświęcać temu czas, nic nie zarabiać, to na pewno przyjdzie taki moment po pewnym czasie, po pewnym czasie, kiedy się po prostu tym albo znudzimy, bo nie przynosi to wymiernej korzyści ekonomicznej, albo e, no nie pozwoli nam się po prostu utrzymać, tak? Więc ja zachęcam do jednej rzeczy. Jeżeli mamy dzisiaj pomysł na biznes, na to, co chcemy robić, to żebyśmy się zastanowili, jak na tym możemy zarabiać. Ale powiem wam jedną rzecz. Różnica w funkcjonowaniu systemu amerykańskiego i europejskiego jest uderzająca. W Stanach Zjednoczonych, gdzie te elementy kapitalizmu i konkurencji są rozwinięte w znacznym stopniu, facet, który obsługuje was w Starbucksie, jest nauczony tego, aby robić to w taki sposób, że robi z wami deal życia. Tak? Mimo że to jest transakcja na pięć dolarów. Natomiast w Europie to mamy do czynienia z jakimś smutnym sprzedawcą, który może nas obsłuży, a może nie. Tam entuzjazm, który bardzo często jest opisywany w tej literaturze jako takie koło napędowe, jest traktowany jako standard i podstawa robienia biznesu. U nas możemy się zastanowić, jak by to wyglądało, gdyby nagle wszyscy sprzedawcy, z całym szacunkiem dla sprzedawców, zaczęli nagle być tak entuzjastyczni jak w Stanach Zjednoczonych. Tylko my musimy patrzeć, my musimy patrzeć na, na wszystko przez pryzmat celu, który mamy. Jeżeli my mówimy, że naszym celem jest robienie biznesu, to ambicja i uzyskiwanie z tego korzyści w postaci kasy, o której mówiłem dwa kroki wcześniej, to e, ambicja jest naszym największym wrogiem. Tak? Jeżeli my zaczniemy się nagle kłócić, bardzo często zaczniemy się kłócić o jakieś pierdoły, które nam przysłaniają ten, ten cel, jaki, jakim, jakim jest zarabianie pieniędzy w firmie, tak? I nagle się okazuje, że, że firmy nie ma. Można zrobić coś fantastycznego, wykorzystując do tego materiał, który już jest na rynku i, i z którym ktoś może sobie radzić w zupełnie inny sposób.